Dzień dobry. Proszę Państwa, ponieważ na czasie targów Amberif gościem moim i gościem Stowarzyszenia Rzeczoznawców Jubilerskich byli gemolodzy z Wielkiej Brytanii, gemolodzy zajmujący się kamieniami organicznymi. I no, dzięki staraniom stowarzyszenia udało się zorganizować jakiś taki dość ciekawy program dla nich. Między innymi on obejmował zwiedzanie Muzeum Bursztynu, Gdańskie Muzeum Bursztynu oczywiście, ponieważ kilka lat temu Muzeum Bursztynu zostało przeniesione z, ze starego budynku, czyli z ratusza do nowej siedziby. Tą nową siedzibą jest Wielki Młyn w Gdańsku. Wielki Młyn to rzeczywiście był największy młyn średniowiecznej Europy. No jak na tamte czasy to zapewne był gigantyczny budynek, gigantyczna, no niemalże fabryka, gigantyczny zakład produkcyjny. Oczywiście znajduje się tam ekspozycja, fragment ekspozycji jest poświęcony tej, temu, jak wyglądał Wielki Młyn w przyszłości, w przeszłości. W tym momencie zorganizowano tam muzeum, muzeum, które jest bardzo wygodne dla na przykład dla ludzi niepełnosprawnych, którzy no w starej siedzibie, mimo że była taka bardziej klimatyczna, no właściwie tam trudno się było poruszać na wózku inwalidzkim, czy, czy dla osób, które mają problemy z poruszaniem się samodzielnie. Tutaj no wszystkie te rzeczy zostały rozwiązane. Stare wnętrza, wnętrza ratusza były może bardziej takie klimatyczne. Tutaj to wnętrze wykończone jest całkowicie w nowoczesny sposób i sprawia takie wrażenie trochę S M S-owo-tiktokowego. Takie przynajmniej ja mam wrażenia. Natomiast ekspozycja jest wspaniale pokazana. Jest doskonały dostęp do eksponatów, dobrze są oświetlone. Można je oglądać z wielu stron. No do tego są jakieś takie części interaktywne, które też pomagają zwiedzać, nawet jeżeli się nie ma przewodnika. Ponieważ w czasie targów był problem ze znalezieniem prze-, przewodników dla naszej grupy, oprowadzić nas zgodził pan Giedymin Jabłoński, który jest wybitnym artystą, bursztynnikiem. Zresztą w tym roku został nagrodzony statuetką bursztynnika roku i w ogóle otrzymał tytuł bursztynnika roku.
No jego dzieła są w wielu muzeach prezentowane, między innymi w Muzeum Bursztynu w Gdańsku, ale także w Muzeum Zamkowym w Malborku. Ekspozycję z, z Muzeum w Malborku pokażę w kolejnym materiale. Na razie chcę się skupić na Muzeum Bursztynu w Gdańsku. Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz zwiedzałem wystawę sztuki z artystą, z artystą, który oprowadzał. No i jest to niezwykłe, niezwykły odbiór, niezwykłe wydarzenie. Artyści zupełnie inaczej patrzą na sztukę niż przewodnicy muzealni. Jak się idzie z przewodnikiem muzealnym, no to wszyscy wiedzą, jak jest. Patrzymy w lewo, patrzymy w prawo, tu mamy wielkie dzieło, tam mamy wielkie dzieło. Trochę jakiejś historii, trochę ciekawostek, jest ok. Natomiast tutaj wystawa została nam omówiona z perspektywy artysty o zupełnie innej wrażliwości. No to nie jest człowiek, który ma nam pokazać jak najwięcej w jak najkrótszym czasie i opowiedzieć jakieś śmieszne anegdotki, tylko to, tylko to była prawdziwa rozmowa o sztuce, właściwie, właściwie taki, taki wykład, dyskusja, no nie wiem jak to, jak to nazwać. W każdym razie na mnie, na mnie to zrobiło niezwykłe wrażenie. Oczywiście bardzo dziękuję panu Giedyminowi, że zgodził się nas oprowadzić po tej, po tej kolekcji. Nasi goście byli zafascynowani nią i bardzo, bardzo zadowoleni z tego, z tego wydarzenia, na które zaprosiliśmy ich, czyli, czyli ja i Stowarzyszenie Bursztynników, Międzynarodowe Stowarzyszenie Bursztynników w Gdańsku. Parę słów o, o kolekcji, jak kolekcja jest organizowana. Na początku mamy pokazaną historię bursztynu, pokazane muzealne okazy brył bursztynowych. Musicie pamiętać, że bryły powyżej pół kilograma są traktowane jako eksponaty rzadkie, jako eksponaty muzealne. Zasadniczo rzadko kiedy wykorzystuje się je do produkcji biżuterii. One po prostu są za drogie, żeby cokolwiek z tego robić. Czasami ci najwybitniejsi artyści mogą sobie pozwolić na to, żeby to kupić i robić z tego jakieś rzeźby, ale większość tej, tej biżuterii bursztynowej robi się z brył do powiedzmy dwustu gramów. Powyżej to już, to już rzadko kiedy się zdarza, żeby te dzieła po prostu już były tak drogie, że mało kto mógłby sobie je pozwolić, na, na nie poz-, pozwolić sobie je kupić. Oprócz tego bardzo duża kolekcja inkluzji w bursztynie. Oczywiście z najsławniejszą inkluzją na świecie, jedną z najświadomniejszych inkluzji na świecie to jest jaszczurka Gierłowskiej. Przyznam szczerze, że nigdy nie widziałem tego okazu do tej pory. Zobaczyłem go pierwszy raz, dlatego że zawsze jak byłem w muzeum jeszcze w starej siedzibie, to albo on był w konserwacji, albo gdzieś był, coś, coś się z nim działo. W każdym razie nie było, były tylko fotografie. Tak samo no we wszystkich książkach i opracowaniach internetowych wszędzie można było zobaczyć fotografie tej inkluzji, a samej bryłki bursztynu nie widziałem. Tym razem ona, zastałem ją na ekspozycji, ona tam jest, jest, do, jest bardzo dobrze opisana, z dodatkowymi, z dodatkowymi prezentacjami multimedialnymi, w których jest bardzo dokładnie pokazywana. Wspaniały okaz, jedna z kilku znanych na świecie. Nie ma dużo jaszczurek w bursztynie, w bursztynie, w, w bursztynie bałtyckim, w rozumieniu w sukcynicie. Do niedawna znane były tylko cztery. Jedna zaginęła w, w trakcie działań wojennych w czasie drugiej wojny światowej. Jeżeli chodzi o bursztyn, to tam bardzo dużo tego rodzaju inkluzji znajdujemy w Birmicie. Tam są gigantyczne ilości różnego rodzaju jaszczurek, różnych innych organizmów. Natomiast bursztyn bałtycki ma ich znacznie mniejszą ilość i głównie to są inkluzje roślinne. Na drugim miejscu owady, gady no, zdarzają się wyjątkowo rzadko. Najczęściej jako jakiekolwiek zwierzę, znaczy inkluzje pochodzące od zwierząt, to najczęściej to jest sierść albo pióra. Pióra to raczej też rzadko. Raczej sierść jakiś. Czasami się zdarza, że, że się pojawi. W każdym razie jaszczurki są bardzo, bardzo rzadkimi okazami. Oprócz tego wylinka pająka ptasznika, też pięknie zaprezentowana, inkluzja bardzo duża, okazała. No a kolejne rzeczy, no to, no to kolekcja prowadzi właściwie od czasów archeologicznych, od prezentacji różnych znalezisk związanych właśnie z odkryciami archeologicznymi i później przez całą sztukę od tych największych dzieł w czasie największego rozkwitu sztuki bursztyniarskiej w, w osiemnastym wieku, może nawet troszkę wcześniej, może nawet, nawet w siedemnastym, aż po dzień dzisiejszy, gdzie ta korona cierniowa prezentowana jest dziełem dziwnym, zatytułowanym Królowa. Więc też nie wiadomo, dlaczego korona cierniowa jest królową i o co to w ogóle chodzi. Symbol jest generalnie symbolem chrześcijańskim, dość, dość dobrze znanym wszystkim. Nie wiem, dlaczego artystka chciała zmienić postrzeganie tego symbolu tym dziełem. Sprawa dziwna, ktoś tam tłumaczył, że ona jest feministką i że to dlatego, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, jakoś to do mnie nie przemawia. Oprócz tego sporo miejsca jest poświęcone sztuce, czyli tworzeniu sztuki, czyli są odtworzone warsztaty bursztyniarskie, warsztat taki, nazwijmy to alchemiczny, czy farmaceutyczny, tak na pograniczu farmacji i alchemii, oraz warsztat twórcy ludowego, w którym jest pokazane, jak tworzono biżuterię właśnie taką tradycyjną, ludową z bursztynu. Oczywiście no, dzieło, niedokończone dzieło, jedno, jedno z większych dzieł prezentowanych w muzeum to jest dar Stalina dla Polski, rzeźba bursztynowa w kształcie pnia. No, też można oglądać ten artefakt w muzeum.